Mamon miał problem z kontrolerem w FIFA. Wiedziałem, jak mu pomóc, jeśli ma pada od PS5, więc zapytałem się go, czy ma pada od piątki, czy od czwórki. Powiedział, że ma pada od PS5, pokazując pada od czwórki. Nieźle, dziadek.
Z tym padem to jest w ogóle dziwne, kur... Ktoś to wysłał. Patrzcie to. On kupił kur... pada i ogłoszenie dla wszystkich, bo to taka ważna informacja. Padzik do PS5 zakupiony. I everyone, kurwa, ogłoszenie <laughs> narodowe. <laughs> No dobra, jeszcze zdjęcie tak kurwa dodał, <laughs> żebyś ty wiedział, jak wygląda ten pad. <laughs> A co z tym chodzi? Nie wiem. <laughs> I to zdjęcie z Google, kurwa. Ale po co? Ty, ja to muszę cofnąć. Sorry za takie detale, ale tak o, byłem w kiblu, lałem i nagle ktoś do tego song requesta dodał odgłosy świni i tak się śmiałem, że to chuj.
Idę pod tower. Mi się znudziły
Siema, siema. Widziałem, grałeś swoją gierkę jedną, wygrałeś.
O Jezu,
No.
To dobrze.
dobra, jak kanapki. Czekaj, znowu jest jakiś alert. Ten RCB, żeby nie było, że jakieś drony czy coś. Czekaj, pokaż to. Jakaś ważna wiadomość jest. Alert RCB, uwaga, uwaga, to jest ten, a z dzisiaj. Padzik do PS5 DualSense został zakupiony, o ku... No, nieźle.
Z gałeczką i połykiem.
Ja kończę kanapkę.